Halleluja, to w takim razie mam dzisiaj nową porcję wiedzy na temat chorób. Jest osoba, która odczuwa ból w prawym kolanie, możliwa też sztywność i obrzęk w obrębie stawu i z racji tego, że ten stan trwa już jakiś czas, powoli twoje lewe kolano też zaczyna boleć, tak? Także to jest pierwsza osoba. Druga osoba, kobieta, która ma problem z nieregularną miesiączką. I osoba numer 3 jest to mężczyzna w średnim wieku, szpakowate włosy, pociągła twarz, województwo dolnośląskie, ma szerka krtani. Ojcze Wszechmocny, ja Ci dziękuję, Panie, za to, że Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia. Dziękuję Ci za to przez Twój krzyż, Panie. My dzisiaj możemy być w pełni uzdrowieni, Ojcze. Ja uwielbiam Ciebie za to, że Ty dajesz nam, Panie, wiedzę, Ty dajesz możliwości, Ty dajesz narzędzia. Ty jesteś tym, który uzdrawia. Ja teraz, Panie, wołam za tymi osobami, które są chore, Ojcze, w tych konkretnych chorobach. Ja teraz usuwam ten ból, ja usuwam tę chorobę w imieniu Jezus. Ja teraz modlę się o całkowite, kompletne uzdrowienie tej każdej partii ciała, tej każdej części tego całego problemu, który występuje. Ojcze, dziękuję Ci za to, że Ty jesteś Bogiem, który uwalnia i uzdrawia, Ojcze. Wywyższamy Twoje święte imię, uwielbiamy Ciebie za to. Dziękujemy Tobie za te świadectwa, Panie. Dziękujemy Ci za Twoją moc. Amen.